Tym razem eksploracyjny szlak zaprowadził nas do jednej z największych twierdz w Europie, legendarnej twierdzy Modlin. Naszą wyprawę rozpoczęliśmy od jej serca, potężnej cytadeli i jednocześnie najdłuższego budynku w Europie, czyli koszar o imponującej długości dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem metrów. Wędrując po tym terenie, z każdej strony otaczają nas fragmenty historii twierdzy, od czasów wojen napoleońskich, aż po moment, gdy współczesne wojsko polskie opuszczało jej mury. Z dachu Czerwonej Wieży doświadczyliśmy spektakularnych widoków. U stóp cytadeli majestatycznie łączą się wody Wisły i Narwi. To strategiczne położenie było kluczowe dla historii twierdzy. Później zagłębiliśmy się w korytarze koszar, które wydawały się nie mieć końca. Szczególnie poruszające były więzienne kazamaty, wilgotne, mroczne cele, które do dziś przypominają o trudnym czasie carskiej niewoli i o cierpieniu więzionych Polaków. W poszukiwaniu unikatowych świadectw przeszłości nasz wzrok przyciągnęły detale architektoniczne, takie jak lwy na wieży wodnej. W czasach świetności woda wypływająca z ich paszcz stanowiła kluczowe źródło zaopatrzenia dla załogi, symbolizując siłę i żywotność fortecy. Obserwowaliśmy również ruiny spichlerza po drugiej stronie Narwi. Majestatyczne ruiny najbardziej pechowego budynku w twierdzy. Nieodzownym punktem było muzeum mieszczące się w dawnej prochowni. To miejsce ma wyjątkowe znaczenie historyczne. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pełniło funkcję stanowiska dowodzenia obrony twierdzy Modlin, będącej jednym z ostatnich punktów oporu. Modlin to świadek kluczowych momentów dla Polski, od wojen napoleońskich przez carską niewolę, pierwszą wojnę światową, obronę młodego państwa, aż po heroiczny opór we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wody Wisły i Narwi wciąż łączą się majestatycznie u stóp Czerwonej Wieży, przypominając, że to położenie jest ponadczasowym kluczem do zrozumienia losów tego miejsca.